Pozwolicie Państwo, że zdejmę tę maseczkę, trudno się oddycha. Krótko. 100 lat temu w nocy z 2 na 3 maja 1921 roku wybuchło trzecie powstanie śląskie, które było jednym z nielicznych zwycięskich w historii Polski. Choć ta prastara ziemia piastowska przez ponad 600 lat pozostawała poza granicami Polski, jej mieszkańcy nie zatracili swojej tożsamości i wytrwale stali na straży swojej wiary, kultury i ojczystej mowy. Odbudowa II Rzeczypospolitej była procesem złożonym, a jednym z jej elementów był powrót części Górnego Śląska do Polski. Trwająca niemal 2 lata rywalizacja polsko-niemiecka o przynależność państwową Górnego Śląska odbywała się na różnych polach: dyplomatycznym, propagandowym i militarnym. Dwa wcześniejsze powstania śląskie z 1919 i 1920 roku nie dały pomyślnego dla Górnoślązaków rezultatu. Zgodnie z postanowieniami traktatu wersalskiego o przynależności Górnego Śląska miał zdecydować plebiscyt, który przeprowadzono 20 marca 1921 roku. Wyniki plebiscytu okazały się dla Polski niekorzystne. Wobec tego 30 marca dowództwo obrony plebiscytu skierowała do władz polskich memoriał, w którym wyrażono konieczność o wybuchu powstania. Powstanie zbrojne miałoby uchronić Górny Śląsk przed niekorzystnym dla Polski podziałem. Na Górnym Śląsku ścierały się zasadniczo dwie koncepcje prowadzenia powstania. Pierwsza zakładała krótkotrwałą demonstrację zbrojną, natomiast druga walkę aż do całkowitego zwycięstwa. Zdecydowano się na regularną walkę zbrojną, która miała przynieść większe korzyści. Początkowo siły powstańcze liczyły 40 tysięcy ludzi, podzielonych na trzy grupy operacyjne: północ, wschód, południe. Z czasem siły powstańcze zwiększono do ponad 60 tysięcy. Na wyposażeniu powstańców było 50 dział, 6 pociągów pancernych, 3 samochody pancerne, 52 samochody transportowe, 531 ciężkich karabinów maszynowych. Znaczna część broni pochodziła z tajnych dostaw zorganizowanych przez wywiad Wojska Polskiego oraz z magazynu Związku Przyjaciół Górnego Śląska zlokalizowanych w przygranicznych miejscowościach. W chwili wybuchu walk przewagę na terenie południowym i centralnym obszaru operacyjnego mieli powstańcy polscy, zaś Niemcy na północnym. Trzecie powstanie śląskie było pierwszym ze śląskich zrywów, który został nie tylko uzgodniony z przedstawicielami państwa polskiego, ale uzyskał również pomoc polityczną i wojskową. Dnia 1 maja rozpoczęto przygotowanie pogotowie alarmowe, 2 maja wybuchł strajk generalny, atak wyznaczono na 3 maja na godzinę 3. Pierwszym działaniem miało być obezwładnienie niemieckich funkcjonariuszy parytetowej policji APO. W większości miejsc udało się to znakomicie. Walki wybuchły na rozległym terenie od rejonu Kluczborka i Olesna na północy po Wodzisław na południu. Od początku było wiadomo, że nie jest to spontaniczny zryw, tylko dobrze przygotowana operacja wojskowa.
Wsparta przez państwo polskie. Walki poprzedziła akcja Mosty specjalnej grupy destrukcyjnej kapitana Tadeusza Puszyńskiego, pseudonim Konrad Wallenberg, którego głównym założeniem było przerwanie linii kolejowej i sieci telegraficznej, a tym samym odcięcie terenu walk w pierwszych chwilach powstania od dostaw posiłków i zaopatrzenia z Republiki Weimarskiej oraz głównych ośrodków decyzyjnych dla Śląska, to jest z Wrocławiem i Nysą. Akcja rozpoczęła się wieczorem 2 maja 1921 roku, w wyniku której wysadzono 7 mostów, a na dwóch odcinkach zniszczono poważnie tory i odcięto łączność z dużym obszarem. Niemcy nie spodziewali się rozmachu, z jakim wojska powstańcze przystąpiły do działania. Dnia 3 maja udało się zaatakować równocześnie miasta powiatowe z wyjątkiem Gliwic i zająć je. Jednak pod naciskiem aliantów powstańcy musieli większość z nich opuścić. Polskim planom co do Górnego Śląska sprzyjały wojska francuskie, a wrogi stosunek przejawiali Brytyjczycy i Włosi. Po wybuchu walk starano się omijać garnizony alianckie, ale aby nie wywoływać dodatkowych konfliktów. Powstańcy wobec tego zrezygnowali ze zdobywania miast, gdzie stacjonowały oddziały sojusznicze, a w zamian przystąpiły do tak zwanego cernowania, czyli tworzenia blokad. W ten sposób w pierwszych dniach maja blokadami objęto Gliwice, Katowice, Królewską Hutę, Zabrze, Bytom, Tarnowskie Góry i Rybnik. Zaciekły opór stawiany w niektórych punktach nie przeszkodziły powstańców w zajęciu niemal całego terenu wyznaczonego linią Korfantego w pierwszym tygodniu maja. Dnia 10 maja polskim zwycięstwem zakończyła się pięciodniowa bitwa o Kędzierzyn. Po bitwie wojska niemieckie przystąpiły do kontrataku z kierunku Gogolina w kierunku Góry Świętej Anny. Właściwe natarcie wojsk niemieckich z 20 na 21 maja z rejonu Gogolina po zaciętych i krwawych walkach Niemcom udało się zdobyć Górę Świętej Anny. Następnego dnia dowództwo powstańcze podjęło decyzję o kontrataku, ale jedynym jego sukcesem było powstrzymanie natarcia Niemców. Dalsze dni nie przyniosły korzyści terenowych żadnej ze stron. Z powodzeniem powstańcy bronili się na przedpolach Kędzierzyna, a na północy toczono coraz gwałtowniejsze walki o Zębowice, których utrata spowodowałaby przerwanie frontu, okrążenie centrum obrony. Wszystkie natarcia od 20 do 22 maja odparto. Dnia 27 maja z inicjatywy aliantów zawarto kilkudniowy rozejm.
Dnia 4 czerwca Niemcy rozpoczęli silne natarcie na Kędzierzyn. Miasto przechodziło trzykrotnie z rąk do rąk, aby ostatecznie zostać opanowane przez Niemców. Oddziały powstańcze musiały walką otwierać sobie drogę odwrotu. Walki były bardzo krwawe i zacięte. Bezpośrednio zagrożony został obszar przemysłowy, którego zamierzano bronić za wszelką cenę. Dnia 5 czerwca udało się zatrzymać Niemców. Był to ostatni etap dużych walk. Od tego momentu po obu stronach ścierały się tylko patrole. Walczących rozdzielił kordon wojsk alianckich, a po żmudnych pertraktacjach 25 czerwca podpisano rozejm. Obie strony miały ewakuować swe siły poza obszar plebiscytowy. Dnia 12 października Liga Narodów podjęła ostateczną decyzję w sprawie podziału Górnego Śląska. Zgodnie z nowymi rozstrzygnięciami Polska otrzymała 3214 km2, to jest 29% obszaru plebiscytowego, zamieszkałych przez 996,5 tysiąca osób, 46% ogółu ludności. Przyjęty teren był cenny gospodarczo i uprzemysłowiony, lepiej niż pozostała część Polski. Po stronie polskiej znalazły się 53 kopalnie węgla kamiennego, huty cynku, koksownie, 11 z 18 koksowni, 10 z 15 kopalni rud cynku i ołowiu, wszystkie 9 kopalń rud żelaza, 9 z 15 stalowni. Powstania śląskie stanowią jedną z najpiękniejszych kart w dziejach narodu polskiego, są końcowym etapu procesu zjednoczenia ziem polskich II Rzeczypospolitej. Patriotyzm powstańców i umiłowanie polskości, rozsądek oraz hart ducha niosą przesłania dla przyszłych pokoleń. Piękne świadectwo o historii swojej rodziny w kontekście powstań śląskich wyraził w krótkim spocie telewizyjnym wybitny aktor pochodzący ze Śląska Franciszek Pieczka. Powiedział, powstańcy mówili, choć kawa czorno czy gorzko, byle polsko. Świadectwo to w sposób niezwykle wzruszający obrazuje przywiązanie Ślązaków do Polski. Wyrażam szacunek i uznanie dla ludu śląskiego za jego patriotyzm i umiłowanie polskości oraz za jego wkład w walkę o niepodległą II Rzeczypospolitą. Dziękuję.
Dziękuję bardzo panu senatorowi.